Hej, cześć, ja jestem Hubson, no i witam was ponownie w kolejnym odcinku z mitów w grze G T A San Andreas. Na początku tego filmu przejdziemy sobie na chwilkę do odcinka poprzedniego, ponieważ jak się okazało, ten mit główny, mm, który znalazł się w tytule tego filmu, czyli czy C J mm, przybierze na masie po wypiciu spranka, okazał się być sprawdzony źle, ponieważ ja tego nie wiedziałem, dopiero mi napisaliście w komentarzu i na Facebooku, że istnieją takie momenty w grze, że ten postęp na przykład mm, odnośnie jazdy na rowerze, samochodem, e, dotyczący tego, czy C J tyje, czy nabiera mięśni, są takie momenty w grze, gdzie tego gra nam nie pokazuje, bo przeważnie wyświetla się bodajże w lewym, e, górnym rogu ekranu taki paseczek, no i właśnie gra nam mówi, że C J przykładowo przytył. Natomiast w tym momencie tego nie mieliśmy i trzeba było albo mieć naciśnięty tab i to badać jakby, e, w chwili rzeczywistej, że tak to powiem, albo ewentualnie wejść, e, i wyjść z pomieszczenia, no i wtedy już jakby wizualnie po C J-u byśmy zauważyli, że ten przytył. E, także ja osobiście przepraszam za pomyłkę, aczkolwiek ona była tak po części no niezależna w stu procentach ode mnie, ponieważ no ja jednak byłem, e, prawie że w stu procentach przekonany, że gra nas poinformuje, gdy C J nabierze masy, a jednak tak się nie stało. Dobra, tyle tytułem wstępu, a my przechodzimy sobie już do odcinka dzisiejszego. No i dobra, ja w tym momencie sobie wczytałem grę. Jest to save, e, będący bodajże przed misją, e, właśnie, znakowanie terenu. Będziemy sobie sprawdzać to, czy C J, a właściwie czy Sweet będzie na ulicy Grove w momencie, kiedy C J, czyli my, będziemy zamalowywać tagi.
Thought you hang with your brother.
Jest taki etap w tej misji, że, e, my wysiadamy z C J-em, natomiast Sweet, e, mówi, że jedzie znakować teren, mm, w innej części miasta. E, I właśnie autor mitu zauważył, że Sweet znajduje się wówczas na ulicy Grove, a nie znakuje teren, e, tak jak to nam wcześniej powiedział. E, ja sobie w tym momencie zamaluję te dwa tagi i przeniesiemy już do te-, i przeniesiemy się już do tego odpowiedniego momentu w grze i zobaczymy, czy ten mit faktycznie będzie prawdziwy. No i powolutku zmierzamy sobie już do, e, drugiego znacznika. Tam właśnie Sweet nas wysadzi, wsiądzie za kółko i pojedzie teoretycznie przemalowywać inne, e, inne graffiti w innej części miasta, natomiast podobno, tak jak już powiedziałem wcześniej, pojedzie on na Grove. Za chwilę sobie to zobaczymy. E, I może wykonamy to w ten sposób, że wpiszę kod na jetpack. Zobaczymy, czy w ogóle Sweet pojedzie no, w kierunku Grove, to on póki co nie jedzie, aczkolwiek, o kurczę, żebym go tylko nie zgubił.
Aczkolwiek zobaczymy, bo być może za chwilkę w tamtą stronę jednak jechać będzie. No i w tym momencie jakby odkryłem kolejną ciekawostkę, zwróćcie uwagę, że Sweet prawdopodobnie ma niewidzialnego szofera, co chyba w tej grze rzadko się zdarza, prawda? No mniejsza o to, póki co w ogóle Sweet jakby w kierunku Grove nie jedzie. Ja jeszcze zobaczę w tym momencie, czy jak udamy my się na Grove, to czy jednak może tam Sweet się pojawi tak, tak o sobie, zrespi się. Bo też takie przypadki w tej grze, czy też w G T A cztery miały miejsce, że te postaci respiły się totalnie jakby z dupy. Zobaczymy, czy właśnie Sweet będzie w tym momencie na Grove, czy jednak mit będziemy musieli sobie obalić. No sprawa dość ciekawa. Co tu się w ogóle dzieje, to jest czasami niesamowite. Gra jest wspaniała, ale jednak błędów pozbawiona nie jest. No, wydaje mi się, że jednak mit będzie no, potwierdzony, ponieważ okej, może Sweet nie jechał w kierunku Grove, no ale jak sami widzicie, na Grove jakimś cudem się znalazł. No, fajna ciekawostka, nie? Tylko jeszcze pytanie, dlaczego on lewituje, a nie stoi na ziemi. Zobaczę sobie jeszcze z ciekawości, co się stanie, jak rozwalę samochód Sweeta. No jednak. No, ale nawet Sweet w środku jest, bo myślałem, że zniknie. Dobra, mniejsza o to, przechodzimy sobie do mitu numer dwa. No a my przechodzimy sobie zatem do mitu numer dwa. Jesteśmy w tym momencie w misji Cynk na Cło i będziemy, no, sprawdzać taką dość ciekawą rzecz. W tym momencie macie mit pokazany na ekranie, ja go nie będę jakby mówił, ponieważ nie chcę niczego pomylić. Ja dokładnie teraz w tym momencie punkt po punkcie wykonam.
How we gonna steal a car from the dealership, huh?
Wy to zobaczycie może w przyspieszonym tempie, no i zobaczymy, czy faktycznie po tym wszystkim otrzymamy mega skrętnego N R G pięćset,
You know, the same way they got on. Dockside Crane. Damn, those things are real high up. I ain't glue a ladder. I'm afraid of heights. Okay, I use the crane. You better be ready to
którego niestety nie będziemy mogli, jak się okazuje, zachować w garażu z tymi właściwościami, no ale zobaczymy, czy w ogóle takiego N R G uda nam się po tych krokach uzyskać.
Wear a bell around your neck, wanna get slept, fool? You ridiculous. You ridiculous.
No ale już w tym momencie widzę, że z tym motocyklem coś jest nie tak, ponieważ jakoś tak dziwnie się zachowuje. Jest mimo tego przebitego koła strasznie skrętny. Ja w tym momencie sobie skoczę do Pay and Spraya, no i zobaczymy, co stanie się, gdy ta opona się naprawi. No i zobaczmy. Przemalowuję właśnie mojego N R G pięćset, no i teraz zobaczymy, czy będzie rzeczywiście tak skrętny, jak mówił autor tego mitu.
No jest dużo bardziej skrętny. Wow, ale fajna ciekawostka. To bardziej właśnie taka ciekawostka, aniżeli mit. Ale zobaczcie, jaki ten motor jest w tym momencie skrętny. Ja pierdzielę, szczególnie jak mu, jak mu odejmujemy jakby gaz. Znaczy właściwie jak dodajemy gaz, to on staje się mega na tych zakrętach, zobaczcie, skrętny. Możemy w tym momencie właściwie w każdy zakręt wchodzić ze strasznie dużą prędkością. No ale spoko ciekawostka. Bardzo, bardzo fajny mit. Strasznie dziękuję za podesłanie. No a my przechodzimy sobie do mitu numer trzy. No i dobra, w tym momencie przechodzimy sobie do kolejnego mitu. Zobaczymy, czy ten motocykl, czyli B F czterysta, który jest bodajże dostępny w trzech wersjach, z tego co pamiętam, będzie w innej wersji, gdy wciśniemy sobie powtórkę, którą mamy dostępną pod klawiszem F jeden. Zobaczmy. No i tak, zdecydowanie jest inny, ponieważ ja miałem tą wersję niezabudowaną. Natomiast w tym momencie, jak, jak zwrócimy uwagę, w, w powtórce pojawiła się wersja tego motocyklu zabudowana i zobaczymy sobie jeszcze, czy podobnie będzie z motocyklem bodajże F C R dziewięćset. Dobra, mamy motocykl F C R dziewięćset. On też występuje w trzech wersjach i dlatego mnie to strasznie ciekawi, czy ten motocykl również pojawi się na powtórce w zupełnie innej wersji niż ta, którą jedziemy. No i jak widzicie, jednak tylko motocykl B F czterysta ma tą zależność, że możemy jechać motocyklem z jedną wersją, a pojawia się jego wersja zupełnie inna, wersja zabudowana akurat w tym przypadku, który my przed chwilą testowaliśmy. Dobra, przechodzimy sobie do mitu numer cztery. Przechodzimy sobie do mitu kolejnego. Ja w tym momencie zdobyłem jedną gwiazdkę policji i zobaczymy, czy auto, w którym się znajdujemy, znajdzie się na podziemnym parkingu. Zobaczymy, czy... Tylko w tym momencie muszę poczekać, aż któryś mnie zatrzyma. Dobra, teraz jakby jesteśmy zaaresztowani w samochodzie. Oj, przywaliłem w mikrofon. No i zobaczymy, czy ten samochód znajdzie się na podziemnym parkingu. Dobra, powolutku zmierzamy do samego końca tego parkingu. No i chyba się zgadza, bo dokładnie takim samym admiralem podjechałem pod, znaczy podjechałem, zostałem zaaresztowany, tak? W takim samym admiralu. Zobaczę sobie to jeszcze raz, tyle że na przykładzie jakiegoś innego samochodu, bardziej sportowego, żeby on się po prostu wyróżniał, bo no to mógł być przypadek równie dobrze, tak? E, więc za chwilkę zobaczymy sobie to jeszcze raz. No okej, w tym momencie sobie zrespawnowałem e, Hot Ring Racera, no i zobaczymy, czy ten samochód pojawi się na podziemnym parkingu. Jest on dość unikatowy, unikalny, także no, będziemy mieć wtedy stuprocentową pewność. Dobra, powolutku jesteśmy i zobaczmy, czy on się pojawi. I tak, e, wtedy akurat z tym chyba admiralem był no dość taki duży facet, chociaż nie wiem, czy on po prostu tu nie został na swoim miejscu. What the fuck? <laughs> W każdym razie mit jak najbardziej potwierdzony i teraz mi coś tak kojarzy, że jak ja już o tym wspominałem, e, że właśnie ta opcja w G T A pięć, yy, dzięki której możemy jakby samochód wykupować z podziemnego garażu policyjnego w momencie, kiedy zostanie on odholowany, miała być już właśnie w G T A San Andreas. E, I to może być takie nawiązanie, taka namiastka tego, e, po której mogliśmy to właśnie stwierdzić, że coś takiego miało już być właśnie w G T A San Andreas. Dobra, przechodzimy sobie do mitu kolejnego. Ja powoli czekam na straż pożarną, ponieważ będziemy sprawdzać, czy uda nam się podpalić strażaka. Nigdy tego, e, wcześniej nie sprawdzałem, co więcej nie zwróciłem zbytnio na to uwagi. Wydaje mi się, że teoretycznie, tak jak autor mi tu napisał, powinien go chronić ten cały strój, który ma na sobie. Natomiast jak będzie, no tego nie